My na gorąco po zwycięskim meczu w Tworkowie, skąpani w słońcu. No i chyba te słońce nad Odrą ostatnio zagościło. Drugi mecz, kolejne trzy punkty.
Na pewno duża radość, no bo tu piłka nożna na tym boisku może nie, nie do końca. Obie drużyny starały się na tyle, ile to boisko pozwalało i najważniejsze tutaj było zwycięstwo dla nas. I w porównaniu z tamtą rundą już idziemy do przodu, bo mamy komplet punktów po, po dwóch meczach. Mamy kolejne cele do zrealizowania, ale dzisiaj niedziela, słońce, bardzo duża grupa kibiców, za co im dziękujemy, bo na pewno nam, nam znowu pomogli i cieszymy się.
Mecz niezwykle ciężki, bo tak naprawdę rywal od pierwszej do ostatniej minuty potrafił zagrozić, zwłaszcza gdy ta czerwona kartka pojawia się pod koniec.
No tak, no cały czas musieliśmy się mieć na baczności, ponieważ przeciwnik potrafił konstruować akcję i w określony sposób i tutaj jedyny plus taki z tych dwóch straconych bramek, że to Bartek Krzyżok nam strzelił, czyli zawodnik, który, który w Odrze się, w Odrze się wychował i miejmy nadzieję, że, że od nas, do nas wróci w lipcu, bo taki był zamiar i tyle.
Teraz już mecz u siebie. No i czego można się spodziewać? Można się spodziewać rotacji składem, czy jednak znów Odra wyjdzie tą samą jedenastką, co dzisiaj w Tworkowie?
No, pewności nie ma, czy w takim samym składzie wyjdziemy, ponieważ w poprzednim mecz też, też wygraliśmy, a dzisiaj, e, dzisiaj nastąpiła korekta. Wskoczył Mateusz Danieluk i wskoczył Biały do składu. E, I zobaczymy, jak ten tydzień następny będzie wyglądał, ale na pewno się szykujemy na całkiem inne spotkanie, ponieważ gramy u siebie na, na dużym, fajnym boisku, przyjeżdża Rekord, drużyna, która, która też w poprzeczkę postawi wysoko i pozostaje mi tylko zapewnić, że drużyna znowu zrobi wszystko i oby kibiców znowu było jak najwięcej i, i razem jako Odra pójdziemy do przodu.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.